Yo, siemano widzowie, tutaj Makulaturski. Dzisiaj gramy w Chivalry dwa, jest to już trzeci odcinek z tej gry. Murt mi dał wyzwanie, żeby grać tylko łucznikiem. Albo kusznikiem, no. Albo harcownikiem to jeszcze, więc zobaczycie, co się później będzie w odcinku dziać. Więc zostawcie łapkę w górę, suba. Ja nie przedłużam i zapraszam. Dobra. Murt mi dał zadanie, żeby grać tylko łucznikiem przez cały odcinek. A moim zadaniem teraz, ja sobie dałem, żeby harcownika odblokować. Już mi mało trochę brakuje, już szósty level mam, więc nie powinno być problemów. Hmm. Trudno tym trafić, bo to tam jest hop. No i on strzela. Nie, no musiał. Dobra. Dobra, troszkę się oddalę, bo zaraz mnie to coś... Co jest? Dobra. E, amunicja, no i co? Lecimy. U. No nie, no weź ty kurde. On maloła, on maloła. Trzeba go zabić. Mhm. Na pewno. O! To było dobre. Dobra. O, to już nie było dobre. Mhm. Swojego zabij, no. Okej. Dobra, żeby nikt mi tego koksownika nie zestrzelił. To będzie za, za murkiem. No, co jest?
Co jest? Co jest, ty? Klawkę mam zepsutą, albo myszkę, nie, raczej myszkę. Myszkę ma... Nie mam strzału jeszcze. Tak. No nie, no kurde, myślałem, że go pięścią trafię. Gdyby nie miał gardy, to może by zginął. Może. Mam nadzieję, że tym razem... O! Dostał. O. Kurde. Tamten heada dostał, ale... O! Okej, jesteśmy już w mieście. Weź tego. Dobra, wchodzimy tu na górę, to jest dobry pomysł. Tutaj i stąd. Stąd jest najlepiej! On się już pali. Dobra. Dobra. Kurde. Kurde. Nie! To było mądre, to było mądre. Ktoś coś chyba we mnie rzucił, ale nie wiem co. Nie wiem co. Mogę tu na dach? Mogę schodami. Pyk. Ale tu są jeszcze! Oj! Nie! Zgi- jeszcze się jeszcze pod schody wpadłem. Mocno. Nie, dobra, chodź. Nie no. Dobra.
O! Ty, miło. Jesteśmy tak na widoku. No, jakiś łucznik już próbuje mnie upolować. O! To jest bitwa. Tutaj... O! Joiks? Joy? Joiks? Dobra. Mam koksownik? Nie. Super. O! Ojajaj, ależ dostałem, kurde. Ile już brakuje? O, ten challenge. Dobra, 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 lecimy, lecimy. No, tak już, no tak połowę, to jest po, ćwierć, ćwierć. Ty, to jest chyba nawet równa ćwierć. Nie, to nie jest równa ćwierć. To jest takie ćwierć i to jest dwadzieścia, to jest tak z trzydzieści siedem procent. A ten co? Było dobre. Oj. Mhm. Okej. Jest źle. Dobra, w dwóch go!
O shit. O! Bigo. No i co mi zrobisz teraz? Nic. No nie, no w dwóch. Hmm, hmm. Mhm. Okej. O mój Boże. No teraz to zwykłe tylko. O! Ja pierniczę. No i o, jak, jak mnie chciał popchnąć na niego. No nie, no zarąbiście. Jak go otoczyli, co jest? A ten tą balistą to ja nie wiem. My rynek mamy zdobyć, a mamy jeszcze czterdzieści sekund, a nie mamy żadnego w ogóle tego. Postępu. Nie wiem, czy się uda. Utrzymaj teraz. Tano! Nie, to się musi udać. Co mnie zabiło? Czy... Aha! Zabił mnie moich własnych. Super. Mhm. No i co? Ale dostał. Zarąbiście. Nawet na, na, na zwykłą broń mi się nie chce zmienić. Taki, takie dobre jest to. Taki szybki jestem.
Okej. Jest! Mam harcownika! O! O! What? Ja nie wiem, jak ja to trafiłem. Okej. Macie koksownik. I tu jest jeszcze ammo crate. Nie no. Aha. Dobra, mam harcownika przynajmniej. Jak się gra harcownikiem? Aha! Jak się tym rzuca? Ja mam po prostu tak? A, no to super. Mam tarczę przynajmniej w ogóle. Nie można tu tarczy dać. Znaczy tego, pułapki. Nie no. Ja... A i żadnym nie trafiłem. Nie no. No jaja jakieś, no. Co to ma być? Harcownik. Dawaj. Ja chcę się tak wystrzelić.
Nie! Ktoś mnie zabije zaraz. <gasps> Trafiłem. Nie, no ja net... Nie, to jest taki wstyd. A, spróbujmy z tej. Lecimy. Nie! Oszczep mój! To jest oszczep? Gdzie jest moja tarcza? Aha, ja tarczę miałem, nie? Mocne. Ty już nie masz. Miałeś, ale już nie masz, no co? No jak swojego niby? O, pff, jaki ten oszczep jest mocny! O nie, już został mi ostatni, to ja bym wolał. Są tu moje oszczepy? No jest! Dostał łucznik. Ja mam ostatni oszczep, nie? Nie! No zarąbiście. Dobra, i tak bym w zasadzie nie miałem oszczepu, więc no. Japuszko. Co? Kołczan? Nie wiem, co ten... Jezu, ja w ciało trafiłem i to ciało wyleciało. Ciało wyleciało, no. Co? A do wody wpadł prawie. No nie! To mój oszczep. Aha! Że kołczan uzupełnia, to już wiem o co... O nie. Nie! Wejdą w to przynajmniej w tą pułapkę? Nie. Nie. Mhm. A bo one zaraz dupną.
Mhm. No i co teraz? No nie, no! Udało się. Jeden statek unieruchomiony. O, tu wpadł chłop do wody. Po tym można przejść. Tego nie było. Mm, nie, widz- nie widzieliście tego. A co się chowasz? Kurna, ten co ma rzucać, to się wbija, a ten co, co ma się wbić, to se się chowa. O nie! Zabra- zabiłem go prawie. Gdzie jest mój oszczep? Ja bym chciał jeszcze jeden. No, ja się może schowam. No nie, no swojego! Jak to pierdyknie. O shit! Biegną tu. Nie no! A chciałem tego uniknąć właśnie. No i co? Nie udało się. Aj, aj, aj. Fatalnie. Uzbierałem na oszczep. W następnym odcinku, jak albo nawet pod koniec tego. Dobra, jeszcze z trzy razy się odrodzę z tym harcownikiem i później już ten quarterstaff. Uuu, dostał. No teraz nie dostał. Dobra, to harcownik jest zdecydowanie najlepszy z wszystkich.
O shit, on rąk nie... Amongus. Znowu bez rąk. Ty! O, w nóżkę! Kurde, znowu! Mm. Oj. A! O! Nie mam broni. Znaczy, mam broń, ale nie mam tego, tarczy. To miał być rzut oszczepem, może... Znaczy... To, to, no, nieważne. Nie, nie, nie spal się. Lecimy! O! Dobra. Chodź tu. Kurde, no. Oła! Dobra. Jeszcze raz się od... Co to jest? A, lekka tarcza, no tak. Teraz krzyżowiec. To jest moja ulubiona broń. Topór kata jest O P. Quarterstaff. O, szczepy tu były. O. Nie, ale harcownik jest O P, naprawdę. A ty, a ten co? Co tam stał, już go nie ma. Ktoś go zestrzelił. Nie! Dobra. Quarterstaff. Nie, nie używałem tego ani razu. Jeszcze. Mhm. Jestem ciekaw, jak się tym gra. To jest po prostu taka pałka? No nie. Ale może, może jest O P. No na razie nie widać. O, to jest tak jak pobijak. Znaczy ten... Nie wiem, co to było.
Au! Au! Nie! To mocy. Dobra. O! Udało się. Dobra, wpierniczam się w tych. Jak to działa? O! No i mi obcięli rękę. O, właśnie tym toporem kata, to jest tak O P broń. A, to tak działa ten super atak. Pum! Mhm, nikogo nie trafię. Pum. Ej, szczerze, jak kogoś trafię, to X D. Dobra, wbijmy się. Wbijamy się. W którego? Tego. Nie! Dobra, ten quarterstaff jest dobry. Nie wiem, jak to się czyta, ale quarterstaff. Quarter. Quarter. A to trzeba rozwalić te. <clears throat> Wogo! Ała. Jezus! Miecz góroli. Nie mów mi, że się zrespiłem jako... Czy ja się zrespiłem jako piechur? Tak. Super. Nie, ja się zrespiłem jako rycerz. Dobra, ale jeszcze nie, nie testowałem tej broni, to mogę przetestować. No, świetna. Dobra, może być. Może być. Oło! Jak go rozsadziło. Ło! Dobra. Według mnie to jest idealny moment, żeby zakończyć ten odcinek. Dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, piszcie w komentarzach. No i co? Elo.